Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy danie jednogarnkowe z klopsikami. Mam tutaj osiemdziesiąt deko ziemniaków, pół szklanki mleka i taką dużą łyżkę masła. Ziemniaki wyszorowałam, ugotowałam w mundurkach, obrałam i teraz należy ziemniaki. Ja mam taki gadżet, a jeżeli nie mamy, to możemy przepuścić przez praskę, dodać mleko i dokładnie pomieszać. To mamy przygotowane ziemniaki. A na klopsiki będziemy potrzebować trzydzieści deko mięsa. Ja mam zmieloną łopatkę, jeden ząbek czosnku, niewielką cebulkę, jedno jajko, bazylia, dwie łyżki bułki tartej, jedną łyżkę wody i doprawimy solą, pieprzem, bazylią i słodką papryką. I klopsiki obtoczymy w mące i będziemy smażyć na rozgrzanym tłuszczu. A tutaj mam dwie szklanki zmiksowanych pomidorów i dziesięć deko sera żółtego. Teraz ziemniaki ucieram z masłem i mlekiem. Masę ziemniaczaną już mam przygotowaną. Należy doprawić niewielką ilością soli, pieprzu i wyłożymy do naczynia żaroodpornego. Naczynie żaroodporne mam wysmarowane masłem. I wykładamy ziemniaki do naczynia. Tak, wyrównujemy i teraz przygotowujemy klopsiki. Do mięsa ścieramy cebulę i czosnek.
O, coś mi się troszeczkę rozleciała ta cebula i czosnek. Masę mięsną bardzo dokładnie należy wyrobić. I będziemy formować niewielkie klopsiki. Obtoczymy w mące i będziemy smażyć na rozgrzanym tłuszczu. Dokładnie wyrabiamy. Dałam bułkę tartą, dlatego dolałam troszeczkę wody, ale masa mięsna jest idealna. Ja jeszcze sobie ją spróbuję, czy ona jest odpowiednio posolona. No nie. Musimy dołożyć pieprzu i soli. Tak. I już ja myślę, że będzie idealna. I formujemy. Możemy formować ręcznie, a możemy formować łyżeczką. Takie niewielkie klopsiki i obtaczać w mące i będziemy smażyć na rozgrzanym, takiej wielkości, na rozgrzanym. Ja to sobie tak formuję, a możemy łyżką nałożyć i obtoczymy w mące i będziemy smażyć na rozgrzanym tłuszczu. Tutaj już mam tłuszcz, rozgrzewam i ja to sobie zawsze tak obtoczę ogólnie całość i damy na rozgrzany tłuszcz. Obsmażymy z każdej strony i później przełożymy na przygotowane ziemniaki. No, jeszcze troszeczkę musimy poczekać, abyśmy mieli pewność, że tłuszcz mamy całkowicie rozgrzany. Tak już słychać, to już możemy.
Klopsiki przełożyć na patelnię. Tak, tak wyglądają klopsiki, które smażymy z jednej i z drugiej strony. Klopsiki już mamy usmażone. Przekładamy na ziemniaki. Zalewamy zmiksowanymi pomidorami, ale pomidory sobie doprawimy solą, pieprzem i zalewamy klopsiki pomidorami, a wierzch posypujemy startym serem. I danie powędruje do piekarnika na dwadzieścia minut w stu dziewięćdziesięciu stopniach. Ser rozprowadzamy po całej powierzchni. Tak. I już mamy danie jednogarnkowe z klopsikami przygotowane, które zapiekamy w piekarniku. I tak oto danie jednogarnkowe z klopsikami mamy gotowe. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Danie możemy jeszcze posypać świeżą bazylią.